Ciągnik rolniczy to inwestycja na długie lata. To zwykle najważniejsza maszyna w całym gospodarstwie. Dlatego jej wybór nie może być przypadkowy. Wie to doskonale pan Marcin Wąsowski ze wsi Budzisław w województwie kujawsko-pomorskim, który wraz z rodzicami prowadzi trzydziestodwuhektarowe gospodarstwo rolne. Głównym kierunkiem produkcji jest uprawa zbóż. W gospodarstwie prowadzona jest także hodowla trzody chlewnej i bydła opasowego. Jeszcze do niedawna wszystkie prace wykonywały dwa dość wysłużone traktory. Jednak nie były one w stanie spełnić wszystkich potrzeb rozwijającego się gospodarstwa. Niezbędny stał się nowoczesny, mocny i niezawodny ciągnik, który sprosta wyzwaniom codziennej pracy w gospodarstwie. Pan Marcin wybrał japońską jakość. Wybrał Kubotę M sto dziesięć G X.
W tej chwili w gospodarstwie mam trzy ciągniki. Ostatnim nabytkiem to jest właśnie Kubota, tak jak widać. Ten traktor służy do ciężkich prac w moim gospodarstwie. Orka, uprawa i siew i beczkowo-asenizacyjny.
Wśród zalet ciągnika z logo K na masce młody rolnik najbardziej docenia wygodną i przestronną kabinę. Docenia również niebywałą zwrotność i, co najważniejsze, niskie zużycie paliwa podczas prac polowych. Nie bez znaczenia jest także nowoczesny wygląd traktora i ponad sto piętnaście koni mechanicznych pod maską. Jak twierdzi pan Marcin, jego Kubota sprosta najbardziej wymagającym zadaniom. Jazda i praca tym ciągnikiem to prawdziwa przyjemność, podkreśla pan Marcin. Nawet kilkugodzinna orka nie powoduje zbytniego zmęczenia.
Wykonywałem tym traktorem rozlewanie gnojówki, talerzowanie i orkę. Ciągnik Kubota mało pali, jeśli chodzi o prace polowe. Najwięcej z zadowoleniem ma orka. Jest kabina przestrzenna, regulacja w kabinie jest wszystko pod ręką.
Sercem traktora jest czterocylindrowy, szesnastozaworowy silnik o pojemności trzy i osiem litra z turbosprężarką, intercoolerem oraz układem wtrysku bezpośredniego Common Rail. Skrzynia biegów oferuje aż dwadzieścia cztery przełożenia do przodu i tyle samo do tyłu, przełączane pod obciążeniem za pomocą przycisków na dźwigni reduktora.
Teraz, jak z dumą podkreśla pan Marcin, Kubota to główny traktor w gospodarstwie.
Ciągniki serii G X są to ciągniki, które otwierają Kubocie drzwi do średniej wielkości gospodarstw o profilu produkcji roślinnej. Są to ciągniki, które doskonale sprawdzają się zarówno w ciężkich pracach uprawowych, jak również przy pracach pomocniczych.
Pan Marcin jest także zadowolony z doskonałego serwisu, jaki zapewniają przedstawiciele japońskiej firmy.
Jak maszyna? Dobrze. Bardzo się cieszę.
Wszystko zgodnie z zasadą pierwszy ciągnik sprzedaje handlowiec, następne serwis.
Nasz kontakt z rolnikiem nie kończy się w momencie sprzedaży. Właściwie wtedy dopiero rozpoczynamy swoją współpracę. Staram się jak najczęściej odwiedzać użytkowników ciągników marki Kubota. Zbieram od nich informacje, również przekazuję różne sugestie, jeżeli chodzi o użytkowanie ciągnika, po to, żeby ten ciągnik był jak najlepiej wykorzystany.
Praca z Kubotą to oszczędność nie tylko czasu, ale i pieniędzy. Z jego zakupu zadowolona jest cała rodzina. Można śmiało powiedzieć, że Kubota to oczko w głowie rodziny Wąsowiczów. To idealny traktor do gospodarstwa średniej wielkości. Traktor, jakiego szukał pan Marcin.